Witam Was serdecznie na moim kanale Kura w podróży i zabieram na krótką wycieczkę do Krakowa. Dzisiaj jedziemy pociągiem z Ciechanowa. Pociąg jedzie aż z Gdyni do Zakopanego. W Krakowie wagony się rozłączają, my wsiadamy do dwóch ostatnich. No i co? I śmigamy. Dotarliśmy cali, zdrowi, zadowoleni, uśmiechnięci, słuchajcie. Jest stacja Kraków Główny, pełna radość. Jechaliśmy w sumie 4 godziny i 15 minut, więc myślę, że dość sprawnie.
Postanowiliśmy zjeść obiad w restauracji gruzińskiej Chaczapuri.
Wystrój ciekawy, przyjemny, chociaż ceny już mniej przyjemne.
Sprawdzamy, czy piwo gruzińskie jest na pewno gruzińskie. Jest gruzińskie?
Teoretycznie.
No, to nie tak źle.
Wyprodukowane w Gruzji.
Ja zamówiłam pierogi gruzińskie. Zaraz zobaczymy, jak przyniosą, jak wyglądają, to Wam pokażę. Jak one się nazywają?
Baranie.
Pierogi chinkali, baranie.
Baranie.
Dla baranów. No to moje pierożki. Już posmakowałam. Rewelacja, słuchajcie, rewelacja. Chaczapuri kubadari z mięsem.
Ruszamy spalić kalorie.
Taman smo došle u cilj, ono sve gotovo.
Походу со всех отдуваются.
Kolejnego dnia umówiliśmy się z grupą przy Zamku Królewskim. Pogoda nie dopisywała nam, niestety. Wawel, będący przez wieki siedzibą królów polskich, symbolem państwowości, od 1930 roku stał się także jednym z najważniejszych muzeów w Polsce. Na zwiedzanie wybraliśmy dzień, kiedy były darmowe bilety. Jedna osoba mogła odebrać 5 biletów, więc we trójkę ustawiliśmy się w kolejkę i dla całej 15-osobowej grupy otrzymaliśmy bezpłatne bilety na wszystkie 3 wystawy. Zamek otoczony jest bardzo ładnym ogrodem. Jeszcze tak nie do końca wszystko zakwitło, ale już jest zielono. No niestety, tak jak mówiłam, pogoda nam nie dopisała, jest deszczowo, pochmurno, więc może nie ma to aż takiego uroku, ale i tak dzień spędzony bardzo fajnie. Aby wejść do muzeum, zostawiliśmy swoje rzeczy w przechowalni bagażu, a w zasadzie część z nas, bo część udała, że plecaki to torebki i udało się im wejść do środka. No my nie ryzykowaliśmy. Tutaj widok dziedzińca, podcienie. Muzeum na Wawelu gromadzi kolekcję obrazów, wyrobów ze złota, porcelany, obrazów, arrasów. Zobaczycie też militaria, meble, piece. W komnatach eksponowane są słynne arrasy Zygmunta Augusta. Przepiękne, naprawdę coś wspaniałego. Co roku ponad milion turystów zwiedza zarówno stałe, jak i czasowe wystawy w Zamku Królewskim. Wawel to także miejsce licznych koncertów, przedstawień operowych. Tutaj mamy akurat salkę z ikonami, też bardzo ciekawe. Tutaj mamy kolejny piec pochodzący z okolic Moskwy, najprawdopodobniej z drugiej połowy XVIII wieku. Przepięknie zachowany. A teraz, kochani, ciekawostka, dlaczego kiedyś łóżka były dużo krótsze niż obecnie. Otóż dowiedzieliśmy się, że ludzie byli dużo niżsi, no i do tego jeszcze spali, mając wysoko, wysoko pod głowami ułożone poduchy, więc w zasadzie niemalże siedzieli, stąd nie potrzebowali tak długich łóżek jak my dzisiaj. Stałe wystawy odtwarzają wygląd sal z okresu renesansu i baroku.
Na tym obrazie zaciekawiło mnie to, że mężczyzna, który ma chore nogi, siedzi w misce, czy on nie ma właściwie nawet nóg i odpychając się, przemieszcza się po podwórku. Tutaj akurat takie dość zabłocone to podwórko, ale już wtedy, jak widzicie, można było sobie radzić. Tutaj komoda rzeźbiona, też druga połowa XVIII wieku. Mars i Minerwa, prawdopodobnie zbiory z Niemiec, druga połowa XVII wieku. No i tutaj dalej, tak jak mówiłam na początku, kolekcje wyrobów ze srebra, stare zegary, kolekcja niesamowitej porcelany, przeróżnych figurek, talerzy, misek, półmisków, filiżanek. Piękne wyroby, pięknie zdobione. Wywarły na mnie naprawdę bardzo duże wrażenie. Jak się okazało, to nawet przypomniało mi się, że kiedyś, kiedyś takie rzeczy były u babci, były nawet u mojej mamy i po prostu człowiek tego nie doceniał. Na koniec przeszliśmy się jeszcze taką, nie wiem, czy można to nazwać wystawą, to się nazywało Kraków Nieznany czy Kraków Podziemny, nie pamiętam dokładnie. Można było zobaczyć, co mieściło się pod ziemią. Właściwie no, kiedyś, jak się okazuje, zamek był dużo wyżej. Tutaj jakieś kości. A na to, że ten zamek był wyżej, wskazuje chociażby to, że okienko jest w podziemiach, tak? Więc no, nikt by okna nie wstawiał, jeżeli nie byłoby nad powierzchnią. Też dosyć ciekawie, chociaż przyznam, że trochę kręciło mi się w głowie, bo idzie się po takich drabinkach. No i to wszystko, kochani. Zapraszam na kolejny.